Siemano, już tak dawno nie było mundialu na tym kanale i dzisiaj wreszcie jest mecz otwarcia z Irlandią. Europejski rywal, więc tak w sumie bez szału można się czegoś spodziewać, takiej europejskiej piłki. Ale czego po nas się spodziewać? Nie wiemy, bo na mundialu nie byliśmy ostatnio, nasz ostatni mundial był tak dawno temu. Dlatego chciałbym jakiś fajny wynik wykręcić na tym mundialu. To nie będzie takie w sumie trudne. Wystarczy wygrać ten pierwszy mecz i mamy już pewnie udział w fazie pucharowej, no bo na tym mundialu, skoro jest 48 drużyn, a 32 drużyny przechodzą do następnej rundy, to można też wyjść z trzeciego miejsca. No i właśnie ostatnio jak graliśmy, no to tak się nam udało wyjść z trzeciego miejsca, co prawda trafiliśmy na Argentynę, dlatego będziemy celować w najwyższe miejsce w grupie możliwe, żeby nie trafić na jakąś super reprezentację w 1/16 i być może uda się przejść do kolejnych etapów jak najdalej, bo to są ostatnie mistrzostwa w tej serii. Będziemy mieli jeszcze Euro, ale Euro to już nie jest mundial, także musimy tutaj wykręcić najlepsze liczby. No i co do składu, no to ten skład zostaje taki, jaki był ostatnio graliśmy, nie ma tutaj wiele zmian, zmiany będą po tym mundialu, będzie bardzo dużo zmian po tym mundialu, będą młodzi zawodnicy, ponieważ dużo naszych graczy będzie z reprezentacji odchodzić. Na przykład jest to ostatni mundial Karola Świderskiego, Metiego Kesha, Gumnego, Kapustki. Także wielu naszych kluczowych zawodników odejdzie, no i będziemy musieli jakichś młodszych ściągnąć. Jeżeli macie jakieś fajne propozycje na piłkarzy, to zapraszam do sekcji komentarzy. No a tak wyglądają wszystkie grupy na tych mistrzostwach świata. My jesteśmy w grupie chyba I. Tych grup jest 12, po 4 zespoły, co nam daje 48 drużyn. I jest to oczywiście mundial w Arabii Saudyjskiej 2034. Ja mam czapkę, mam szalik, bo <laughs> bardzo się jaram tym mundialem. Z racji, że jest ostatni, to bardzo chciałbym coś osiągnąć. Pierwszy mecz. FIFA dała nam chujowy stadion, bo jest taki malutki, ale jest to stadion oczywiście w Arabii Saudyjskiej. Na takich stadionach będziemy grać ten mundial. Jest to Dubai Stadium. Co prawda mało niestety mam tych stadionów w grze, bo tylko tyle znalazłem, ale prawda jest taka, że na mundialu w Arabii Saudyjskiej będą inne stadiony, będzie ich dużo, ale będą inne i w ogóle one nawet jeszcze nie są zbudowane, bo dopiero będą się budować, więc tych stadionów nawet w rzeczywistości jeszcze nie ma, bo jest, no nie oszukujmy się, jest jeszcze bardzo dużo czasu do tego mundialu. Dobra, życzcie mi powodzenia. To, co się będzie tutaj działo, to zaraz będzie już historia. Jest piękny puchar, mecz otwarcia, Polska-Irlandia. Zagramy na scoreboardzie FIFA World Cup 2022, no bo jest to dosyć logiczne, że nikt nie stworzył jeszcze scoreboardu na mundial w 2034 roku, aż tak w przyszłość nikt nie odbiega. Sam nie potrafię zrobić, no jakbym potrafił, to bym pewnie coś takiego ogarnął, ale niestety nie umiem. Ej, ten stadion jest spoko, co to za stadion w ogóle, jakieś palmy. Ja mówię, jakiś gówniany stadion Dubai Stadium, a tutaj dobry stadion.
No to zaczynamy. Nasza droga na Mistrzostwa Świata 2034. Sparingi były słabe. To jest skład Polski. Na bramce Drągowski, obrona Karbownik, Walukiewicz, Piątkowski, Cash, pomoc Zalewski, Moder, Kozłowski, Jóźwiak i dwóch napastników, Świderski, Benedyczak. Chociaż myślałem, czy by Świderskiego nie wystawiać, no bo ostatnio ma taką formę słabą, a to Irlandia, Kelleher na bramce, obrona Manning, O'Brien, McGuinness, Doherty, pomoc Cullen, Knight, Brady, Coventry, McArthur i nie zdążyłem przeczytać napastnika. Ale spokojnie, i tak nie dowiecie się, kim jest ten napastnik, bo ja mu nawet piłki nie dam. No i zapomniałem jeszcze wspomnieć, oczywiście poziom trudności zostaje ten sam, jak zwykle Superstar, ale mecze gramy po 12 minut, z racji, że gramy po jednym meczu na odcinek na Mistrzostwach Świata. A teraz będzie pierwsza szansa na strzał z dystansu Kozłowski. No i spoko. Ale dziwny jest ten stadion, takie niebieskie tam jest poza boiskiem, spoko, ale szkoda, że trybuny są daleko. O Boże, dobre zagranie, a więc Parrot, papuga. Kurna, jednak się dowiedzieliśmy, kim on jest. Sparingi przed mundialem były bardzo słabe. One zawsze są słabe <laughs> moim zdaniem, więc tutaj jakby się nie zapatrywał na te sparingi. Przed sparingami graliśmy Ligę Narodów i radziliśmy sobie świetnie. Więc jeżeli tak sobie będziemy radzić też na Mistrzostwach Świata, no to powinniśmy zajść daleko. Ojej, to jest dobra podanie. Mi się tam chłop wyłożył, ja wcale nie chciałem, żeby on się wślizgał. Teraz Jóźwiak, spójrzmy, dobre zagranie, tylko chciałem właśnie do Zalewskiego, ale Zalewski jeszcze. Benedyczak, nie wiem co z tą piłką zrobić. I mamy strzał, który broni. Kąśliwy całkiem. Moder ma całkiem niezłe uderzenia z dystansu. Dobrze, Zalewski pięknie to zrobił, jest Benedyczak. Kurwa. Oj, to jest dobra sytuacja dla Irlandii. Proszę, nie dajmy mu strzelić! Prawie strzeliłem samobuja. Ja pierdzielę. Nie wiem, co oni tak pchają to do własnej bramki. Kurna, wyjeb. No i koniec. 0-0. Mecz jest, no taki w obie strony bym powiedział. Ale Świderski znowu jest niewidoczny. I wiecie co, ja przechodzę na formację, którą każdy doskonale zna. Albo w sumie to nawet damy sobie skrzydłowych. Wejdzie do tego Skóraś i Świderka zamienimy za kogoś ofensywnego. Nie wiem za kogo. Kapustki nie ma, bo miał słabą formę, więc chyba Szymański. Benedyczak. Jest Zalewski. O, będzie musiał być gol! Ja pierdolę! Czemu? Czemu on nie trafił? Chociaż w sumie to doskonale wiem, czemu on nie trafił. Jeżeli oglądasz tą serię od jakiegoś czasu, to wiesz, że Zalewski często nie trafia.
Ale piękny wślizg, pięknie. No to lecimy teraz z kontrą, cyk. Pyk, podanie, cyk, Moder, pyk, Zalewski, cyk i chuj. No, Moder z dystansu, ja, lipa. Oj, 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 brawo Drągowski, Jezu, już miałem mroczki przed oczami, no to była normalnie bot bardzo takie sytuacje strzela, bardzo często. Moder, świetne zagranie do Szymańskiego, Szymański poczeka chwilę na Zalewskiego, jest! Zalewski! Gol! Mamy to! Pięknie, tym razem wygrał walkę o pozycję i strzelił bramkę. Dobrze, dobrze ta akcja poprowadzona, tutaj to podanie się nie udało, ale podbijało się, takie trochę w stylu jak ze Szwajcarią na Euro 2016 kiedyś Kamil Grosicki też tak chciał właśnie podać, ale piłka nie przeszła, wróciła znowu do Kamila i on tam później podał do Kuby tu, prawda? Zalewski dostał piłę z powrotem i strzelił gola, no uff, trochę ciężar mi spadł z serca, natomiast obawiam się, że oni będą teraz nas próbować atakować jeszcze bardziej, więc albo podwyższamy wynik, albo modlimy się, kurwa, no. 65. minuta, to jest pora na zmiany i tutaj wstawimy teraz Klimale i do tego Maxi Ojedele za Kozłowskiego trochę bardziej już defensywnie. Jedną zmianę jeszcze sobie zostawię, w razie co. Szymański do Zalewskiego, dasz radę, ma to! Ja pierdolę, no jak to jest możliwe? Ja nie wiem, to jest cały Zalewski. Szkoda, no tak pięknie wychodzi, ale strzelać to on za bardzo nie potrafi. To jest dobra wrzuta. Wybij! Wybij! Wow! Jak on to wybronił? Co? <laughs> Ty, on jakimś trikiem to wybronił. Co jest? Skóraś? Fajny trik. Idealny wręcz. Jest Zalewski. Znowu będzie zagranie do Skórasia. Skóraś! I 2-0. Idealnie, idealnie. Mamy to Polska górą i chyba mamy już wygraną, więc mamy 3 punkty na tym mundialu i bardzo dużą szansę na to, żeby wyjść z grupy. Jeden punkt tutaj wystarczy całkowicie. Myślę, że jeden punkt załatwi sprawę, a mamy do tego 2 mecze, także dobrze, wybieg Skóraś. No ja kliknąłem, żeby wybiegał, także zrobił to, o co go prosiłem. Idealnie. No i koniec! Mamy zwycięstwo w meczu otwarcia. No i nic tu więcej chyba nie muszę dodawać. Irlandia jeszcze może powalczyć oczywiście, ale bardzo trudne zadanie przed nimi. Przed nami zresztą też, bo następne mecze zagramy z Urugwajem i z Senegalem. Teraz chyba będziemy grali z Urugwajem. Bardzo dobry mecz biało-czerwonych. Najlepszy Zalewski. Bardzo fajnie, że udało mu się strzelić gola i zdobył też asystę.
Ale trzeba mieć na uwadze to, że on no, napastnikiem to nie jest i niestety marnował bardzo dużo sytuacji. Najgorszy Jakub Moder, chociaż ja bym nie powiedział, środek pola dzięki niemu naprawdę był rozruszany. Dobra, zerknijmy na mecze pozostałe na tych mistrzostwach. Arabia Saudyjska w meczu otwarcia wygrywa z Ganą, a więc Arabia na razie gospodarze, bardzo już blisko wyjścia z grupy. Peru, Katar remis, Holandia sobie wygrywa, Algeria, Finlandia, co to za meczycha w ogóle? Hiszpania wygrywa z Meksykiem, to też bardzo ważny mecz był dla Hiszpanii. Anglia wygrywa z Serbią, tym razem 2-0, trochę lepszy mecz, bo podobno Anglia-Serbia to był w ogóle najnudniejszy mecz na Euro 24. Szczerze nie oglądałem, więc nie będę. Ale tutaj derby Ameryki Południowej, Brazylia, Kolumbia 0-0 i derby Północnej, Kanada, Panama 1-0. A w naszej grupie Urugwaj wygrywa z Senegalem tylko 1-0, co oznacza, że na razie Polska jest liderem tej grupy, no ale teraz będzie właśnie starcie z Urugwajem, które zdefiniuje już na pewno, kto będzie liderem. I pewnie kto już zostanie tym liderem do samego końca, no bo jeżeli wygra jeden z tej dwójki, no to pewnie on już będzie liderem. Tutaj mamy wyniki jeszcze oczywiście pozostałych grup. Francja wygrywa z Chorwacją, Korea niszczy Oman, Włochy wygrywają z USA, Niemcy wygrywają i Portugalia z Belgią remisuje. Jak na razie to wszystko wygląda spoko. W sensie faworyci wygrywają i jakoś tam bardzo wpadek tutaj nie ma, więc jeżeli byłbyś bookmacherem, no to łatwo by było w miarę trafić, ale niestety po niskim kursie. Z koła usunąłem już Mateusza Wieteskę, Krystiana Bielika, Dawida Kownackiego, Płachetę i Jóźwiaka, dlatego że oni nie są powołani, więc bez sensu, żeby tutaj overall im się zmieniał. Ci, którzy będą odchodzić po tym mundialu jeszcze, ale są powołani, na razie ich nie usuwam, bo na mundialu może im się zmienić forma, także losujemy i zobaczymy, kto dostanie upgrade albo downgrade dzisiaj. Maxi Oyedele, jak będzie upgrade, to będzie super, bo ja z niego korzystam teraz często. Proszę, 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 plusik, żeby był. I będzie prawie plus 7! Tylko jedna linijka, to jest plus 7 i żeśmy prawie to trafili. Ale dobrze, jest bardzo dobrze, bo mamy plus 2. A to daje Maxiemu Oyedele 81 overall. Na razie ma 79, ale czary mary i już ma 81 i naprawdę całkiem mocno wzrosły mu statystyki, także jest z niego już niezły grajek i przyda nam się na pewno, będziemy z niego korzystać na Mistrzostwach Świata jeszcze, więc bardzo dobry upgrade. Na dzisiaj to tyle, jeżeli film się podobał, albo chociaż za zwycięstwo Polaków mógłbyś zostawić łapkę w górę, byłbym bardzo wdzięczny. A w następnym odcinku oczywiście pojedynek z Urugwajem i to nie będzie wcale mecz o wszystko, bo bardzo dobrze rozpoczynamy te mistrzostwa.